Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem oczywiście MR Kakałko i dzisiaj nabijamy Gina na 17. 8 bitów, 8 bita nabiłem przed chwilą, Karla wbijemy i Rico może. A tego Tika też w sumie na 16 albo na 16 by się przydało, chyba że go mam na 16, tylko jestem ślepy. Dobra, najgorsze miejsce na możliwą walkę o Power Cubesa. Pierwszy cube. Nie wiem, ja lubię tą mapę. Jest bardzo fajna na Gina, w ogóle na wszystkie postacie jest fajna. No to wiem, bo już grałem wszystkimi, ale się boję do tej Bibi podchodzi. Jezu, ten Power Cubes taki chamski poleciał do Bibi, no. Aha. Ja go tak trafiam nawet. Zawsze zapominam. A nie, ona tu jest. Tu jest. Zostaw mnie, ty gówniaczku. Ja tu sobie odcinek nagrywam, ale tu mi jakiś szeryf z lat 80. wbija na chatę. Bardzo fajnie. Czy tu szeryf, kurde. Ja chcę tylko ulta. Ja cię zostawię w spokoju, ja chcę tylko ulta. Daj mi ulta. Jak go zabił. O fuck. Nie, on nie będzie podjeżdżał, więc ja nie podchodzę do niego. Ja chcę tylko ulta. Give me an ult. Angielski? A dobrze, a co? Nie wiem, ja się znam na angielskim. But my dreams not come true. Ja lubię sprawdzać takie krzaki Ginem, bo się rozwala na 800 milionów kawałków. Nie nikogo nie ma. Jezu, jestem Chciałem kliknąć atak. Jezu, ona ma 9? Czy jestem ślepy? Czy ona awczy? Nie, nie awczy. Kurde. Gdzie jest czwarta? Tam jest! Brock. Brock Interfaces tu jest. Aha, dobra. Zostaw mnie. Weź mnie zostaw! Skurczybyku jeden. Bijcie się. Proszę. Don't. Don't bull me. Jej. Trzecie miejsce. Mamy to.
Niestety nie, dobra. To wtedy miałem minus 2 pucharki, chyba. Minus 2, Boże, dlaczego? Bo Gene. Mój ult. Nie. Mój ult przyciągnął nie tego, kogo chciałem. O, idzie do mnie? Co za miły 8-bit, ale pójdzie do mnie za chwilę. O nie! Złą drogę wybrałem. Have a bad time. Odsuń się. Sans, odsuń się. Nie chcę mieć z tobą do czynień. Mam Undertale'a na to znaczy już nie mam, bo na World of Tanks oczywiście. Elo Tara. Tara na mnie poluje. To jest ten awczy? Nie, zostaw to. O nie. Boję się. Dobra, ja uciekam. Ja uciekam jak najdalej stąd. Boję się. Sio. Dobra. Naprawdę się bałem, że to mnie zabije. To, bo on się nazywał To mnie zabije chyba. A, never mind. Mógłbym go już trafić ultem. Jest tu. Jest tu. Jest tu. Tam, dobra. Jestem głupi, czemu celuję ultem. Widzę ten jeden krzaczek. Nie wiem, czy widzicie. O ten, którego... O taki tutaj jest mały krzaczek. O ten, widzicie? Mój celownik to pod tym. Pewnie każdy widzi, tylko ja jestem ślepy. It's my time. Ty, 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 ty. It's unique time. Wiedziałem. Kurde. Kurde, ja bym sobie teraz pounikał na botach. Brocka, bo ja umiem, nie? Ale na odcinkach mi nie wychodzi. Ja umiem bardzo dobrze unikać. Już 10 subów równa się, spróbuj się nie zaśmiać, challenge. O. W końcu gemy. Ja gemy zbieram na megaboxa jakiegoś.
Na Big Boxa nie. Wait, a co jak? A jest coś takiego w sklepie, że za gemy można kupić sobie takie powerpointsy do kogoś. Nie można. Kurde. Tak bym musiał nazbierać 1000 coinów i właśnie to robię. 500. 1150 pamiętam kosztuje ostatni level. A, elo. Elo, ja tu sobie zniszczę skrzyneczkę. O tak. Wiedziałem. You attack me. It's hard. Boże, to się zdążył uleczyć, a ja mam 606. O fuck. What's king? On mnie podjeżdża. Siodczep! Boże, co ja ci takiego złego zrobiłem? Boję się, że tu ktoś kampi. On ma Power Cubesa, nie? Nie ma. Chyba. A ma, bo... Dzięki! Tak, ja się muszę leczyć. Kurde, jak? Nie. Piper umrze. Nie zginie? Myślałem, że Piper zginie. Każdy teraz ma tego skina do Piper, bo jest ładny. No nie. Kurde, Piper wygrała. Ej, już ma 17, dobra. Boże, jestem głupi. Tak, tak wiem. Teraz Karl. Tak, Karl. Carl. Carling Interfaces. Teraz leci. Mining Interfaces. Minecraft Interfaces.
Kokard plus Steve równa się Karl. Ten, kto nie wiedział, ten, kto nie wiedział, ten, kto wiedział i nie wiedział, lajkuje i subuje ten kanał. The His Channel. Dawaj go, Mortis. Dzięki, Mortis. Czaj. Co ja zrobiłem? Ja uwielbiam Karla, on ma tego kozackiego ulta, którym jedzie na kilometr. Ten Primo biedny, Boże, ja nie chciałem cię zranić. Ja chciałem sprawdzić krzaczka. Byłem głupi. Tu jest Frank. Run, d, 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 d. Szkoda, że widać teraz, że pod nimi, że jest szybkość. Dobrze, że to nie Star Power jest. A no tak, pamiętam rzecz już, jak się Karlem grało. Trzeba było kogoś przybić do ściany i cały czas uderzać. Już pamiętam. Ja bym Frankowi radził Bo zabijać. Na razie nie marnować ulta. Tylko zabijać Bo. Boże, ten Frank jest głupi. Dobra, może nie wiedział o tym. Już 11 minut trwa filmik. 5? Aż pinąć. Kurde, ile będę musiał wbijać teraz. Dobra. Lecimy dalej. 15-minutowy, nawet i 20 może być. Każdy lubi długie filmiki, ale... Ej, wait. Co? 1500?
Ja nie wiedziałem, że można tyle zadać skrzynce. Aha, bo blisko po prostu ten jest. Ściany i... No pierdziele, weźcie mnie! Zostawcie! Jezu, gracze są chamscy. Bambikom grać nie pozwalają. Albo ja Bambik, kurde. Dlaczego jeden z odcinków nazwałem ten lamie w moim salonie? Zgadnijcie. Byłem w salonie i źle grałem. Wiem, że Mortisem trzeba wybić ulta, by kogoś podjeżdżać. To jest jakby jego czwarty atak. Można tak powiedzieć. Karl jest też dobry do sprawdzania krzaków. Można rzucić kilofem przez ścianę. To jest fajne, pa. Ta może rzucić ultem i mnie może wciągnąć. Ojo! Ojo! Jo! Nie no. Film Brock z Cube'em. <laughs> Karl zrobił. Ostatnia rundka. I chyba koniec filmiku. Gdzie symulator już będzie może dzisiaj. Dwa odcinki w jednym dniu. Tylko ja potrafię zrobić. Się nie męczę.
Fajnie jest to, że Karl przez ścianę ten kill wraca. To jest bardzo przydatne. Chodź tu, Tik. Boże, jak jestem biedny. A nie, Tik nie może uciec. A tu jest Colt jeszcze. A Tik ma już śmierć. Dobra, nie kampię. Szukam typków, bo nigdy na solo w sumie nie miałem dużo parkiubów. Tu jest Rico. Kurde, no jeden hit. Kurde. Schrzaniłem to. Jeszcze jedna runda dla zachęty. Chcę wbić po prostu. Dobra, muszę mieć 8 puszek. Drugie miejsce. Zabili się razem. Mam 4. Mam nadzieję. Jest 4. Pięknie. Czy ja to jak zadaję już 1000? To poznałem 7100. Mam rozpoznawalnik od razu.
Boże, nie, on nie zacznie. On mnie ultem. On mnie sultuje za chwilę. Boże, weźcie mnie. Zostawcie, Jezu. Nie takie. Haj, co? Nie wiem, jak go zabiłem, ale mamy rangę. 17. Dobra. To by było na tyle oczywiście. Ja was żegnam. Pa i cześć.